No cześć. Tak jak obiecałem, miałem zrobić test joysticka w praktyce. Tu jest ten malutki joysticzek, proszę bardzo, może widać z bliska. O, jaki fajny ma brokacik w kulce. Kolega Marcin samodzielnie odlewa te kulki z żywicy jak, z jakimiś tam dodatkami. Są wykonane naprawdę ładnie, estetycznie, tak jak cały joystick. Joystick, tak jak mówiłem, mieści się w dłoni. Yy, ponieważ nie mam zbyt wielkiego wyboru gier, które mogę uruchomić na tą chwilę, postanowiłem przetestować go na grze Ghosts and Goblins, żeby już oszczędzić Wam czekania, czekanie na wczytanie się programu, uruchomienie intra, tego typu rzeczy. No, odpaliłem już kamerę w momencie, kiedy gierka chodzi i dałem troszeczkę głośniej, żebyście tam cokolwiek słyszeli z tego, co się dzieje. Zatem zaczynamy. Joystick działa precyzyjnie, tak jak mówiłem. Dobra. Jedno co, jedna uwaga taka moja mała. Mianowicie trzeba się przyzwyczaić do tego, że można wcisnąć dwa kierunki naraz. Marcin mówi, że można to wyregulować jakimś tam sposobem. Pytajcie jego, on mi to tłumaczył, mówi, że trzeba rozebrać obudowę. Tam są jakieś podkładki, nakrętki, coś tam trzeba mocniej docisnąć i wtedy będzie dobrze. Kurczę, dzisiaj mi nawet idzie w miarę. Albo i nie. Ja tej gry chyba nigdy nie skończę. Ach, poległem. Ciężko się gra, próbując jednocześnie pilnować papierosa, którego ma się w ustach, ale nie jest to niewykonywalne. Praktyka czyni mistrza. O, mam miecz. A. Dobra. Fajnie jest przypomnieć sobie taki stary klimat. Kiedyś była to jeden z moich ulubionych gier na Commodore sześćdziesiąt cztery. Potem przyszła Amiga, potem P C i jakoś wszystko to poszło w zapomnienie. Ojejku. Mm, naprawdę można szybko się przyzwyczaić do działania tego joysticka. Już idzie mi coraz lepiej. Dobra, mamy jakąś tarczę. Fajnie działa. Naprawdę działa tak, tak jak powinien działać joystick.
I co my tu mamy? Mamy pierwszego bossa, który mnie oczywiście załatwił. To będzie bardzo krótka recenzja, ja za chwilę kończę, jak uciekam do domku. Ale powiem wam, że da się tego używać i da się tego używać całkiem sympatycznie. Chyba mi idzie coraz lepiej. Taki dzbanek. Może jeszcze ogarnąć dół. I po mnie. Dobra. <coughs> Sorki. Chciałem powiedzieć, że tym naprawdę da się grać. Jest to dosyć precyzyjne. Już wybrałem najprostszą grę, którą miałem. No jak widać, nie jestem jakimś wytrawnym gamerem, ale do takiego pociupania sobie na starym sprzęcie ten joystick sprawuje się naprawdę dobrze. Już się przyzwyczaiłem właściwie do jego obsługi. Ile to trwało? pięć minut. Gdyby ktoś był zainteresowany, to jeżeli o ile jutro dojdą komponenty, będę robił przejściówkę Uno tu... Yy, kurczę, jak to się nazywa? Zapomniałem, jak się nazywa ten komodorowski port. Dobra, no i teraz skupiłem się na gadaniu. Yy, w każdym razie o co chodzi? Chodzi o to, żeby zemulować stację dysków, yy, ponieważ mój zbiór programów jest bardzo, bardzo skromny. Mam tylko pięć dyskietek, tak naprawdę nic więcej na tą chwilę. Natomiast w internecie jest tego masa. Ja wiem, że odbiegam od tematu joysticka, natomiast jeżeli będę klecił taką przejściówkę na bazie Arduino i ktoś będzie zainteresowany, to zapraszam. W ciągu najbliższych dni powinien się pojawić króciutki filmik z tego, jak to jest wykonane i jak to działa. Masz, wciągnęło mnie. Albo i nie. Dobrze. Jeżeli ktoś ma jeszcze jakieś pytania odnośnie tego joysticka, proszę je po prostu zapodawać w komentarzach, bądź na Facebooku, bądź pod filmikiem. No i chyba do usłyszenia następnym razem.